Hola! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj będzie outfit, jak widać, e, ponieważ jestem już na balu, więc no, więc tak. To są moje loki, które robiłam trochę warkoczem, a potem jeszcze lokówką poprawiłam i tona lakieru. E, naszyjnik jest e, z LaraFara, Lara, LaraFara. Sukienka również LaraFara, cała granatowa. Na, na ręce mam również branzole, branzoletkę z Lary i buty z Wojas. Tak przedstawia się mój outfit. Jeśli Wam się podobało, zapraszam do lajkowania, komentowania koniecznie na dole e, i subskrybowania, jeśli jeszcze tego żeście nie zrobili. Cześć!